Kamil Lewera, dzień dobry. Zapraszam na program Autorozmowni. Naszym gościem jest młodszy brygadier Arkadiusz Kaniak z Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w Gorzowie Wielkopolskim. Dzień dobry, panie Arku.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Na początek tak kolorystycznie dobraliśmy się, ale to zupełny przypadek, ale nawet fajnie wyszło, tak szczerze mówiąc.
To prawda, jesienne kolory.
Jesienne kolory i to też taki charakterystyczny oznak, nowe mundury, już może nie takie aż nowe, ale całkiem niedawno wprowadzone mundury strażaków.
Aczkolwiek zdarzają się sytuacje, że jeszcze ludzie pytają, co to za formacja. Jeżeli mówię wtedy, że to jest straż pożarna, no to właśnie wszyscy są przyzwyczajeni do tych czarnych, ciemnych mundurów. Te mundury powoli stają się standardem.
No właśnie, panie Arku, to tak z ciekawości zapytam, bo pewnie wiele osób się zastanawia, z czego wynikała ta zmiana, bo ja wiem, że to są względy bezpieczeństwa, to było najważniejsze w tym.
Tak naprawdę mówimy tutaj o dwóch głównych aspektach wymiany, a właściwie trzech mundurów. Po pierwsze, stare umundurowanie miało ponad 30 lat. Od praktycznie początku, kiedy istniała Państwowa Straż Pożarna. Ja tutaj przypominam, mówimy o 30-letnim okresie istnienia, bo wcześniej oczywiście była Straż Pożarna, natomiast ona nie była tą formacją, którą dziś mamy, tak w takiej strukturze.
Mhm.
A więc no, trzeba było odświeżyć, trzeba było zmienić ergonomię i bardzo dobrze, bo faktycznie te mundury nowe, w tych mundurach zupełnie inaczej się służy. One znacznie nam ułatwiają pracę, ale dodatkowo, i to był najważniejszy aspekt wymiany umundurowania, szczególnie jeżeli mówimy o kolorach, chodziło o walkę z rakiem. No i teraz w jaki sposób kolor może wpływać na walkę z rakiem? Okazało się, że po badaniach podczas czy po ataku na WTC w Stanach Zjednoczonych mnóstwo strażaków niestety chorowało na raka.
Mhm.
Okazało się, że związki, które wdychali, związki, które odkładały się na mundurach i później były wchłaniane przez organizm, były związkami rakotwórczymi. Zlecono szereg badań, no i naukowcy stwierdzili, że faktycznie tak naprawdę każdy pożar, do jakiego strażacy wyjeżdżają, w mniejszym lub większym stopniu te lotne elementy odkładają się na mundurze. Później strażak To niestety wciąga poprzez skórę czy poprzez wdychanie.
Mhm.
Na czarnym mniej widać i to był taki największy problem, że faktycznie na czarnych mundurach tego kurzu, tego brudu po pożarze nie było widać, więc one z reguły były rzadziej prane, więc tak naprawdę dzięki temu to jest taki papierek lakmusowy, wyznacznik do tego, żeby zaraz po działaniach taki mundur wrzucić do odpowiedniej pralni. Za tym poszły duże środki finansowe również na doposażenie poszczególnych komend w tak zwane pralnice, a więc specjalne pralki z suszarkami, które są w stanie za pomocą odpowiednich środków te nasze mundury doczyścić.
Mhm. Czyli te względy bezpieczeństwa są tutaj najważniejsze.
Były główne. No i jeszcze jeden element widoczności. To, o czym pan redaktor zaczął dzisiaj, szczególnie w taki pochmurny dzień, ta widoczność jest bardzo istotna. Jeżeli stoimy na drodze podczas wypadku, no taki mundur będzie znacznie lepiej, znacznie szybciej zauważony przez kierowcę niż mundur czarny.
No i tak jak Państwo sami dobrze widzą, jesteśmy bardzo dobrze widoczni, nawet i tutaj przed kamerami w samochodzie. O względach bezpieczeństwa też chciałbym porozmawiać, bo mamy taki okres jesienno-zimowy już. Zaczęło się palenie w piecach, sporo tych ostatnio pożarów było, między innymi też i w okolicach Gorzowa. Na co powinniśmy zwracać szczególną uwagę?
Tak naprawdę mówimy tu w zdecydowanej większości o pożarach budynków, o pożarach mieszkań, o pożarach sadzy w kominie, a więc w większości przypadków jest to powiązane z naszym ogrzewaniem, z ogrzewaniem domów, z ogrzewaniem mieszkań. I jak co roku apelujemy, prosimy, że to jest właśnie najlepszy czas, a właściwie już ostatni gwizdek do tego, żeby zrobić przegląd naszej instalacji grzewczej i należy taki przegląd zrobić całościowo, nie tylko wyczyścić komin, a tutaj przypominam, jest obowiązek czyszczenia takiego komina w domkach czy w prywatnych zabudowaniach przynajmniej raz na kwartał w okresie grzewczym.
Mhm. I najlepiej nie robić tego samodzielnie.
Absolutnie, oczywiście można takie czyszczenie zrobić samodzielnie, natomiast ważne, żeby przynajmniej raz na kwartał pojawił się mistrz kominiarski, który faktycznie fachowym okiem sprawdzi, bo tak naprawdę przegląd komina czy ciągu kominowego to nie jest tylko czyszczenie, to jest właśnie sprawdzenie, jak on wygląda, czy nie ma pęknięć, czy nie ma ewentualnie problemów, które mogą wpływać później na pożar.
Mhm.
A dodatkowo jeszcze sprawdzić, czy wszystko jest w porządku z kotłem. A więc taki szerszy przegląd całej instalacji. Ja zawsze proponuję zacząć właśnie od kotła. Jeżeli mamy jeszcze kocioł na gwarancję, ewentualnie znamy firmę, która nam taki kocioł wstawiała, warto zadzwonić, poprosić o serwis, żeby sprawdzić wszystkie elementy. Zacząć od kotła, przejść rurami bezpośrednio do grzejników, do kaloryferów. Jeżeli ktoś takie posiada, i sprawdzić, czy nie ma chociażby przecieków, bo tutaj oczywiście mówimy o zagrożeniu głównie pożarowym czy tlenkiem węgla, ale często jest tak, że pod wpływem niesprawnie działającej instalacji grzewczej dochodzi do zalania naszego mieszkania, do zalania sąsiada. A więc taki kompleksowe sprawdzenie tego, jak wygląda nasza instalacja grzewcza i oczywiście komin. Komin to jest ten element, który jest niezwykle ważny, gdyż od niego bardzo często rozpoczynają się pożary, duże, niebezpieczne pożary budynków.
Często to jest tak, że to się tam gdzieś tli, tli, tli i potem nagle ten komin zostaje zatkany przez różnego rodzaju substancje, które są, albo materiały, które są spalane, a trzeba też pamiętać o tym, że nie możemy tam spalać absolutnie plastiku, żadnych ubrań, żadnych innych takich materiałów, bo to wszystko później się skleja też w tym kominie.
A no właśnie,
Zanieczyszcza środowisko i też właśnie dochodzi do takiego zatkania.
dokładnie tak. Dlaczego dochodzi w ogóle do pożarów komina? No właśnie dochodzi przede wszystkim ze względu na paliwo, jakim palimy, czy jakość tego paliwa. Jeżeli jakość jest słaba, związki, które ulatniają się podczas procesu spalania, one się odkładają na ścianach komina. Poprzez lata nie palenia takim właśnie paliwem dodatkowo jeszcze, jeżeli ktoś takich przeglądów nie przeprowadza, mogą się te związki na tyle grubą warstwę odłożyć, że może dojść bardzo szybko do zapalenia.
Mhm.
Pożar komina jest pożarem bardzo charakterystycznym, jest zauważalnym. On jest głośny, tak naprawdę szybko jesteśmy w stanie go zauważyć, w jaki sposób możemy się, co zrobić, jeżeli dojdzie do takiego pożaru, a jeszcze nie ma straży pożarnej. Oczywiście w pierwszej kolejności należy wezwać taką pomoc, ale przede wszystkim możemy odciąć dopływ powietrza, a więc zakręcamy wszelkiego rodzaju dopływy powietrza bezpośrednio do pieca, tak żeby zminimalizować ten ogień, który cały czas wydostaje się z kotła.
Mhm.
Wtedy straż pożarna w momencie, kiedy przyjedzie, już odpowiednie procedury zastosuje do tego, żeby taki pożar zagasić. Najlepiej wtedy opuścić budynek, żeby właśnie nie doszło do takiego gwałtownego rozprzestrzenienia się ognia na konstrukcję dachu, bo tutaj z tego typu przypadkami właśnie mamy najczęściej do czynienia.
Takim małym, bardzo istotnym i myślę, że no niekosztownym urządzeniem, które może uratować nam życie, jest czujka dymu, czujka tlenku węgla.
Czujka dymu, czujka tlenku węgla. Często słyszę pytanie, jaka jest różnica między czujką tlenku węgla a czujką dymu. Jest zasadnicza. O ile czujkę tlenku węgla montujemy tam, gdzie mamy piece na paliwo stałe, a więc miał, pelet, węgiel czy olej napędowy, to czujkę dymu montujemy praktycznie wszędzie. Możemy ją, a właściwie tak naprawdę zalecamy również, żeby montować ją w mieszkaniach, w miejscach, gdzie ewentualnie może dojść do zadymienia. No i teraz kolejne pytanie, gdzie w mieszkaniu może dojść do zadymienia? Bardzo często wyjeżdżamy do tak zwanego pozostawionego garnka na gazie, a więc przypalona potrawa, wbrew pozorom tych zdarzeń jest sporo.
Mhm.
Przypalona potrawa może spowodować i często niestety powoduje bardzo szybkie rozprzestrzenienie ognia na teren całej kuchni, a w konsekwencji błyskawiczne przeniesienie się ognia na całe mieszkanie. A więc najlepiej właśnie taką czujkę dymu zamontować w kuchni. Można ją również zamontować w miejscu, gdzie znajduje się duża ilość urządzeń elektrycznych, dlatego że również źródłem czy przyczyną powstawania pożarów są zwarcia instalacji elektrycznej.
Mhm.
A więc salon, a więc jakiś pokój, gdzie mamy dużą liczbę urządzeń elektronicznych, elektrycznych, być może mamy jakąś rozdzielnię elektryczną. Tam warto taką czujkę umiejscowić. O ile czujka tlenku węgla powinna być montowana na wysokości mniej więcej naszej głowy, czyli mówimy od 1,5 do 2 metrów w salonie, w sypialni troszeczkę niżej, tak jak leżymy, czyli mniej więcej 70 do 100 centymetrów, o tyle czujka tlenku dymu powinna być montowana w najwyższym punkcie w danym pomieszczeniu, a więc na suficie.
Mhm.
I taka jest różnica między nimi. Czujka tlenku węgla wyczuje czad, a więc wyczuje coś, czego my nie jesteśmy w stanie w żaden sposób zauważyć i wychwycić. Czujka dymu z kolei poinformuje nas, kiedy nie ma nas w pomieszczeniu, a dochodzi już do pierwszych właśnie momentów, kiedy rozwija się ogień, kiedy pierwszy dym się ulatnia. No i to jest niezwykle ważne. Przykładem może być historia pożaru czy wybuchu właściwie w kamienicy ostatnio w Poznaniu, kiedy to czujka właśnie dymu uratowała mieszkańców.
Mhm. Zaalarmowała, tak. I dzięki temu można było przeprowadzić szybką ewakuację, dzięki temu można było też powiadomić odpowiednie służby.
Dlatego jest to niezwykle ważne nie tylko w naszych domach, nie tylko w naszych mieszkaniach, również wspólnoty mieszkaniowe w ciągach komunikacyjnych, w większych lub mniejszych blokach powinny montować takie czujki, gdyż, tak jak mówię, przykładem może być idealnym Poznań. Mnóstwo ludzi ewakuowało się jeszcze przed przybyciem straży pożarnej, więc tak naprawdę ta czujka uratowała życie ludziom.
Niewielkie, <coughs> przepraszam, niewielkie urządzenie, no, które, tak jak już mówiłem, nie jest też kosztowne, bo kosztuje chyba około 80-90 zł.
Kilkadziesiąt złotych i zawsze mówimy o tym, że za kilkadziesiąt złotych naprawdę dosłownie możemy kupić sobie życie. Należy jednak pamiętać o tym, żeby taką czujkę potraktować jako jeden z elementów naszej instalacji grzewczej i co roku, tak jak robimy przegląd pieca czy całej instalacji, wymienić baterię, bo tak naprawdę ona jest bezobsługowa, natomiast trzeba pamiętać o tym, żeby te baterie regularnie wymieniać.
Często jest też tak, że samorządy zaopatrują swoich mieszkańców. Wy też jako Straż Pożarna często też przeprowadzacie takie akcje przy pomocy różnych, przy wsparciu różnych tam, korzystając z różnych dofinansowań. Też staracie się montować takie czujki właśnie w odpowiednich miejscach, bo to ma bardzo istotne znaczenie.
Tak jak wcześniej rozmawialiśmy o czujce dymu, żeby ją montować właśnie w takich miejscach, gdzie ewentualnie może dojść do zadymienia z różnych powodów, tak czujka tlenku węgla z kolei powinna być montowana właśnie tam, gdzie najczęściej dochodzi do spalania w wyniku otwartego ognia, a więc właśnie piece, kotłownie, czy chociażby w bloku jeszcze się zdarzają takie sytuacje, że ktoś ma Junkersa, tak zwanego Junkersa, piecyk gazowy w łazience, a więc w takiej łazience ten tlenek, ta czujka tlenku węgla powinna się znaleźć i faktycznie to miejsce jest bardzo ważne.
Mhm.
Można poprosić najbliższych strażaków, nawet jeżeli mieszkamy na wsi, strażacy z OSP chętnie podpowiedzą, w którym miejscu taką czujkę zamontować, ale zawsze zachęcam również do tego, żeby zapoznać się z instrukcją obsługi. Tam każda czujka powinna taką instrukcję obsługi posiadać, tam powinno być napisane dokładnie, gdzie ją powiesić. A tutaj jeszcze wracając do instrukcji obsługi, warto również skorzystać czy pamiętać o tym, że zakup takiego urządzenia powinien nastąpić w odpowiednim miejscu. Mam tu na myśli przede wszystkim markety budowlane, markety również takie ogólno
Mhm.
Z ogólnym asortymentem. Tam z pewnością czujki, które są w sprzedaży, one są dopuszczone do użytkowania, one mają odpowiednie certyfikaty. Oczywiście czujkę możemy nabyć również w internecie, natomiast przestrzegałbym przed kupowaniem czujki z nieznanych źródeł, szczególnie powinna zwrócić naszą uwagę cena. Jeżeli czujka kosztuje kilka złotych, no to możemy podejrzewać, że jakość może być niewystarczająca do usługi, jaką powinna świadczyć. A więc to powinno zwrócić naszą uwagę i dlatego zawsze lepiej kupić to w miejscu autoryzowanym, w miejscu pewnym, w takim miejscu, z którego będziemy mieli pewność, zakupując czujkę, że zadziała ona prawidłowo.
A jeśli już dojdzie do takiej nieszczelności, dojdzie na przykład do zatrucia czadem, to jak możemy rozpoznać w ogóle te pierwsze objawy? Jak powinniśmy zareagować?
Przede wszystkim organizm daje nam jasne, wyraźne źródła właśnie w postaci odpowiedniego zachowania. Zaczyna się od bólów, zawrotów głowy, później kolejne fazy to są jakieś torsje, to jest duże osłabienie. W konsekwencji może właśnie dojść do utraty przytomności, a jeżeli pomoc szybko nie nastąpi, niestety do zgonu. Takich przypadków na szczęście w naszym województwie w tym roku nie zanotowaliśmy, natomiast
I oby takich sytuacji nie było.
i oby oczywiście ich było jak najmniej, natomiast no jednak wciąż w skali kraju, nawet jeżeli mówimy tutaj o kilkudziesięciu przypadkach, no to jest zdecydowanie kilkadziesiąt przypadków za dużo, a można byłoby uniknąć właśnie kupując urządzenie za kilkadziesiąt złotych.
I szanowni Państwo, my właśnie apelujemy o to, aby wyposażyć się w taką czujkę tlenku dymu, tlenku węgla, bo naprawdę ona może uratować nie tylko nam, ale też i naszym sąsiadom, naszym bliskim życie. To jest coś, co małe urządzenie może naprawdę uratować nam wiele.
Dokładnie.
Naszym gościem był Arkadiusz Kaniak z Lubuskiej Straży Pożarnej. Panie Arku, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia.